Cześć ludzie, to jest drugi odcinek z serii. Ogólnie zbudowałem dom. Mogę wam pokazać środek. Więc tak. Mamy tutaj, jak pójdziemy do góry, to mamy tu strych. No, tylko do niego no, nie mogę wejść, ale jest tam. Nie mogłem znaleźć piasku, więc nie ma okien. No, dzisiaj idziemy w podróż. Znaleźć jakieś jedzenie czy coś. Filmy jednak chyba będą się pojawiać rzadziej na kanale. No, ogólnie jak tu siedziałem, to przez cały czas e, była noc. Jakoś tak na tym zostało. Jak nie ma owiec, to nie mogę sobie wełny zrobić, czyli nie mogę łóżka zrobić. E, więc poczekamy może, aż będzie dzień i po prostu przeżyję tą noc. Co nie? Jeżeli chodzi o moje pomysły na ten kanał, to już wymyśliłem parę serii na tym kanale. Pierwszą to właśnie w tym momencie oglądacie. No, no, że się zgubiłem. Nie wiem, ile ona będzie trwać. Yy, znaczy, to jest jednocześnie z serią filmy bez Jududa, więc jest jakby wszystko połączone ze sobą chyba. Tak mi się wydaje. Serią na tym kanale to Gra od widzów. To już pewnie znacie. Ale nie wiem, kiedy będzie kolejny odcinek. Akurat. Nie wiem, tak, tak powoli się oswajam z tym wszystkim. Dostałem chyba taką pokorę po prostu, żebym tak po prostu uważał na słowa może. Czasem. Ale wiadomo, jestem, jestem taki, że najpierw mówię, później myślę, tak.
Yy... Ogólnie za dużo nie pamiętam z pierwszego odcinka tej serii. E, pamiętam, że tu byłem. Niestety nie, nie mogę przeczytać waszych komentarzy, nie, nie mam dostępu do nich jakoś. Mm, ale się postaram, jak dostanę, to postaram się e, odpisać i zobaczyć, co, co piszecie. E, to nie jest tak, że nie wiem, ktoś się wkradł, czy coś, po prostu nie wiem. Jakoś nie, nie mogę jakoś się dostać na ten kanał po prostu. Takie dosyć dziwne to jest. Filmy na kanale będą się pojawiać rzadziej prawdopodobnie. E, może po maju coś się zmieni. Nie wiem. Chciałbym, żeby ten kanał nie umarł czy coś, bo e, dużo udało nam się nazbierać na tym kanale. E, trochę żałuję, że akurat ja zostałem. Taki może musiał być los. E, zastanawiam się, jakie komentarze zostawiliście pod filmem o grach, ale ciężko mi przypomnieć. Było coś o Team Fortressie. Może nagram kiedyś, jak mi się uda. Na pewno jak się wydostanę, to pomyślę co dalej. Więc no. Właśnie co to jest w ogóle? Okej. O, fajny dźwięk. <laughs> Ładnie tutaj. Kurde. Co ja tu mam już? Co jest to? Mogę to jakoś... Ej, no to jest to. Okej. Może to już byłem? Nie wiem. Ech. Może jakąś serię <clears throat> wymyślę animacji. Może mi się uda. E...
Przepraszam, że ten film może nie być jakoś interesujący, ale nie wiem, co mogę zrobić, żeby było interesująco. Wiem tylko tyle, że żałuję niektórych rzeczy, jakie postąpiłem przez cykl tego kanału i chciałem za nie przeprosić niektórych oraz widzów za to, że musieli prawdopodobnie to wszystko widzieć. Oczywiście wszystko mogło się za kamerami wyjaśnić, ale no niestety tak wyszło, zdarza się każdemu. Postaram się być lepszym człowiekiem. No i no, no zobaczymy, jak mi wyjdzie ten kanał. Jak się wydostanę, to zobaczę jeszcze, jakie macie pomysły na filmy. W sumie też to jest trochę nieładne, że ja się was pytam o filmy, bo jednak ja sam powinienem je wymyślać, a nie prosić widzów o nie. Ale jednocześnie ja bym chciał nagrywać to, co wy chcecie. Jednocześnie mówiąc, nagrywanie czegoś nowego też nie jest czymś złym, bo odkrywanie nowych sfer może spowodować, że przypłynie większa ilość nowych odbiorców i po prostu może sta- starzy odbiorcy też to przyjmą. Jak że na przykład kanał może się skończyć przez to, że jest mała liczba oglądalności na kanale. Jeżeli jest stałe właśnie na przykład y, kilka tysięcy pod y, filmem jakimś, to też można o, o tym dyskutować, czy to jest tak naprawdę martwy kanał, czy nie. Jeżeli kiedyś miało po kilkanaście albo kilkadziesiąt tysięcy. Nie wiem szczerze, czy Rajas miał rację z tym y, zaginioni youtuberzy. Jak tak teraz o tym myślę. Chociaż nie wiem już co wierzyć, co, co, co w ogóle myśleć szczerze. E... Możecie napisać, jak się czujecie w komentarzu. Ja się czuję w miarę. E... W sumie to nie wiem, jak mam się czuć. No, czuję po prostu taką skromność. Nie wiem, co jeszcze mogę pokazać. Nie wiem, jaki content mogę zrobić. Chciałbym się postarać, ale nie wiem, może coś zbuduję jeszcze. Zbudowałem ten dom, ale No, wyruszyłem, żeby znaleźć te owce, ale tych owiec chyba nie ma tych owiec nigdzie. Są tylko te nietoperze, te chyba to są te ametysty, jeszcze drzewa i lawy i chyba tyle. Nie wiem, o co chodzi. Um. Kurde. Może tutaj sobie usiądę czy coś. Um. Um. Może jakoś się ułoży to wszystko, może, e, może będzie lepiej. Tylko po prostu czas, czas pokaże. Po prostu trzeba to jakoś przeżyć. E, no. Ja chyba tutaj posiedzę, dopóki nie będzie dzień czy coś. I, e, nie wiem, może wtedy kolejny odcinek będzie. A jeszcze raz przepraszam za niepunktualność. Nie wiem, czy ten film pojawi się jeszcze w piątek, czy może już w sobotę, czy może w niedzielę, czy może jakiś inny dzień tygodnia. Nie chcę, żeby ten kanał umierał.